Witajcie w kolejnym odcinku na kolejnych dzierżawach, gdzie siane zostało żyto hybrydowe firmy KWS. No i wygląda to, można powiedzieć, trochę zachłodzone, bo dopiero dzisiaj rozlewałem tutaj RSM, pierwsza dawka azotu, gdzie mamy właściwie połowę kwietnia. No i jest to znacznie za późno. No ale co zrobić? No niestety no tu silnik prac. No kurde, no lipa, lipa. Bo są takie miejsca, gdzie widać było, że gdzieś tam azot jeszcze był i w ogóle. No i rośnie to tam. Ale mam nadzieję, że teraz przyjdą fajne dni, bo pada jeszcze, bo na dzisiaj jeszcze wieczorem zapowiadają deszcz. No i że przyniesie to jakiś efekt, że te rośliny jakoś dostaną trochę wigoru. Mam nadzieję, że koszta się cofną. Jest piękna pogoda, troszkę wiatru jest, no ale już na to nie mam wpływu. Ale jak widzicie, tutaj 60 daje radę, bo jest tutaj 60, a 60 powiem wam, że dużo wygodniej się robi te opryski niż 30, pod tym względem, że jest dużo cięższa. To jest taki plus największy, ale nie jest źle. Teraz jeszcze tutaj, bo pszenżyto bardzo słabo wygląda. Chyba ostatni raz sieję niezaprawione zboże. No i no to może być to też to, że to było dość późno siane, ale głównym czynnikiem, że to tak wszystko słabo wygląda, to jest moje zaniedbanie, bo bardzo późno, bo to jest późno jak na azot. Inne składniki, no ale trzeba będzie to jakoś ratować. Trudno. Ten rok jeszcze trzeba będzie doliczyć do strat, ale mam nadzieję, że już kolejny, że to będzie wszystko ładnie porane, pozbawione wszelakich chwastów, przyniesie tutaj jakieś efekty, bo tutaj, no na razie to bardzo mizernie wygląda. Ale sami wiecie, będzie mokry rok, zostało to dużo dawki azotu, bo tutaj zostało polane 300 litrów RSM na hektar. Bardzo duża ilość, jak na te warunki. No to niektórzy i walą po 400 litrów. A zobaczcie, tutaj normalnie wyginęło. A to jest w miarę fajna ziemia, ale trudno. Zobaczymy za 2 tygodnie. A ja tu już powoli kończę ten kawałek. Jeszcze mam dla Adamowi trochę do pomocy, także jeszcze porozmawiamy przy nalewaniu, bo się o coś pytaliście.
No i napełniamy kolejny zbiornik. Nie, Adaś?
Działamy.
<laughs> No i więc pytaliście się mnie, co to jest dokładnie za środek. To jest środek Corteva Raxade Estaron Pack i ma dwa składniki. Jest to esteron i jest dodatkowo jeszcze drugi. I one dwa muszą być połączone. I zwalcza on owies głuchy, przytulie, chabry oraz jakieś tam bodziszki, takie tam różne chwasty, takie ciężko do usunięcia. Nie ma problemu z następstwem zbóż, można śmiało po tym siać pszenicę, inne zboża, nie wpływa to na żaden sposób na jakieś uszkodzenia łanu. No i co z najważniejszych takich aspektów, to do 5 dni najlepiej jakby nie było przymrozków. U nas teraz fajna pogoda, ładnie zielono, ciepło, trochę wiatru, jak prędzej wspominałem. A dużo mi się też pytało ludzi, czy to działa. A czy to działa, to już sami zobaczcie. No i tak się prezentuje to tydzień po wykonaniu oprysku na chwasty. I zobaczcie, co tu się dzieje. Wszystkie chwasty praktycznie obumierają. Wszystka ta miotła robi się żółta. Miotła zawsze dłużej na miotłę działa ten oprysk, to zawsze tak jest. Ale te wszystkie jednoliścienne chwasty, to wszystko jest praktycznie zżółkniałe, poobumiera i jak sami widzicie, to żyto teraz normalnie rośnie w oczach. Jest bardzo silnie rozkrzewia się. O, może wyrwiemy tu jedno, muszę takie pierwsze lepsze z brzegu. I zobaczcie, jak to wygląda. O, jest masa rozkrzewień, nawet chyba tego nie jestem w stanie policzyć. No bym był w stanie, tylko jedną rękę, jedną ręce kamerę trzymam. O, ale tu jest pełno tego, pełno świeżych rozkrzewień. I zobaczcie, no kurczę, naprawdę jest imponujący widok. Jest to naprawdę... Widzieliście sami, co było na wiosnę, a wystarczyło tylko odpowiednio dokarmić i cały czas ono się rozszerza, rośnie wszerz, a nie do góry, a to dobrze świadczy, bo się cały czas rozkrzewia. Dużo widziałem tych żyt takich, że już są do góry, bujają, no ale nie wiem, czy to lepiej jak do góry? No najlepiej do góry i na boki, nie? No ale jeszcze zerkniemy sobie na jęczmień, jak wygląda, ale widziałem już z drogi, że chyba były dziki. A zobaczcie tutaj, jak zgryzają tutaj, o, sarny I zobaczcie teraz, może ci, co mają nieco większe doświadczenie, czy jeżeli tak jest zgryziony właśnie pęd żyta, czy to coś szkodzi, czy dalej to jakoś ma potencjał plonowania, takie właśnie takie zgryzione łodygi. Sami wyraźcie to zdanie na temat tego przypadku, bo sam nie wiem, czy to wpływa na jakość plonu, na ilość plonu, czy to raczej nie ma wpływu. Ale widok jest zacny. Idziemy zobaczyć jeszcze do jęczmienia. A tak się prezentuje jęczmień. Jak sami widzicie, już dwa liście idą, już wychodzi trzeci. O, ładnie, ładnie to wszystko idzie. Tylko żeby cały czas właśnie były takie warunki, jak są teraz, czyli dostateczna duża ilość wilgoci, słońce, no i będą zacne plony. Tylko co my z tymi plonami zrobimy? To jest pytanie. Ale na tą chwilę zobaczcie. Ładnie to wygląda. Jestem zadowolony. Ciekawe, jak tam na tych dzierżawach te 2 hektary, co były siane, bo no sami widzieliście, ta uprawa taka była średnia. No ale mam nadzieję, że trochę herbicydami tam zwalczymy te chwaściory i będzie tam jakoś miało możliwość. Ale jak to mówią teraz, te ekoschematy są w modzie, także bezorka. Zobaczymy, ale ja do tej bezorki nie jestem przekonany. No ale musiałem zrobić tak, jak zrobiłem. Czas goni na wszystko. Tak więc zobaczymy. Ale póki co tutaj żadnych chwastów nie ma. Ale za jakieś 2 tygodnie będę chciał tutaj też wykonać zabieg odchwaszczania i powinno być ok. Dobra, wracamy na pole. Jeszcze jeden zbiornik mamy do wypryskania, ale pogoda się powoli zaczyna chrzanić. Już w Słupsku niby są burze, a mamy tutaj jakieś ile? 50-60 km do Słupska. Także godzina gdzieś czasu nam została. Ciekawe, czy nie zleje. Ale jak sami widzieliście, ostatni oprysk robiłem też w deszczu i widzieliście, jak ładnie to położyło te wszystkie chwaściory. Także mam nadzieję, że tutaj będzie taki sam efekt. Zostały 2 ostatnie hektary do wypryskania i mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Ale strasznie wieje, nie? Dobra, my bierzemy się do roboty i jeszcze za chwilę się widzimy. Jo. Takie żyto nie za złe, co? Żyto, na które... Ile tu było lat już trawa? Tu już pierwszy raz mogłem. Tak, trawa. 15 lat trawa była i pierwszy raz żyto zasiane. Jak to Adam mówił, 150 kilo tylko to saletrzaki tutaj dał i całe to jest nawożenie. Całkiem spoko, co?
Nieźle. Też bym chciał takie. Minęła może godzina od tego czasu, jak skończyliśmy pryskać. Ja tu przyjechałem załadować rozsiewacz, bo ciągnik jeszcze zostawiam i jutro może siewnik wezmę. Ale strasznie leje. Ulewa jak cholera. Ciekawe, czy u mnie w domu też popadało. Byłoby fajnie, jakby popadało, bo zawsze to trochę więcej deszczu. Ale fajnie pada. Kurczę, ten jęczmień raz zejdzie i po schodach zasilony zostanie nawozem oraz będzie opryskane wszystko na chwasty i mam nadzieję, że jakiś plon będzie. A mnie zdążyło zmoczyć, o, trochę. Znowu włosy do obcięcia, ale nie będę was już zanudzał. Będę powoli już się z wami żegnał. No i co, życzę wam tak samo udanej pogody jak tutaj u mnie, bo ten rok zapowiada się naprawdę fajnie. No i dobra, będę się z wami żegnał, także do następnego, trzymajcie się, cześć.